Przyszedł rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy. W połowie stycznia Julian Ursyn Niemcewicz, poseł ze stajni księcia Czartoryskiego, koneser ambasadorskich żon i patron ulicy w każdym mieście powiatowym, wystawia w Warszawie Powrót posła. Na scenie starosta Gadulski, miłośnik wolnej elekcji, liberum veto, z zagorzałej obrony przywilejów i biernej polityki zagranicznej, mierzy się z patriotycznym podkomorzym i jego równie patriotyczną małżonką. Na drugim planie niezbyt lotny młodzieniec nazwiskiem Szarmancki smali cholewy do panny starościny, sprawy polityczne mając w pompce. Publiczność wali drzwiami i oknami. W staroście Gadulskim rozpoznaje się poseł Suchorzewski i żąda oddania autora pod sąd sejmowy. Długą jego mowę przerywają wybuchy śmiechu, przedstawienie tylko zyskuje na popularności, wybiera się na nie w końcu sam marszałek Małachowski i jest witany gromkimi oklaskami. W Szarmanckim rozpoznaje się z kolei książę Józef, porywa autora do swojej czterokonnej bryczki i przyprawia o stan przedzawałowy przejażdżką galopem po Warszawie. Popularność dramatu przekłada się na wzrost nastrojów propatriotycznych. Za Zbyszewskim powrót posła wart był więcej niż wejście stu patriotycznych posłów do Sejmu. Była to walna bitwa wygrana przed opinią publiczną. Równolegle Niemcewicz z dwoma towarzyszami zaczyna wydawać Gazetę Narodową i Obcą, konkurującą z dosyć konserwatywną Gazetą Warszawską, znów za, jak zawsze wyważonym sądem Zbyszewskiego, będącej rozsadnikiem ciemnoty i najdurniejszy człowiek jeszcze mógł zdurnieć od jej czytania. Niemcewicz przyjmuje oczywiście profil polityczny zupełnie przeciwny, przy czym dla zachowania pozorów forsuje go głównie w listach do redakcji. Coś w stylu sławnej studentki Magdy wylewającej swoje żale w pewnym ogólnopolskim dzienniku. I teraz ostatnią pogadankę zamknęliśmy na dylematach pana Ignacego. Ignacy Potocki wyrósł w ostatnich latach na przywódcę obozu patriotycznego, bo po pierwsze jest z Potockich, którzy od kilku pokoleń grali w pierwszej lidze polskiej polityki. Po drugie, dysponuje zaufaniem Małachowskiego, któremu z kolei ufa szlachecki naród, i Czartoryskiego z jego arsenałem wpływów. Obaj panowie są czołowymi politykami Sejmu, ale żaden z nich nie przejawia szczególnie silnej osobowości i indywidualnej ambicji. Stąd oczarować panu Ignacemu dają się dosyć łatwo. Sam Ignacy, przeciwnie, jest typem ambitnego przywódcy o wyjątkowo wysokiej miłości własnej. Tęż łatwo wykorzystał najpierw Lucchesini, a obecnie wykorzystuje jego rodak ksiądz Scipione Piattoli. Piattoli, ex-pier z Florencji i profesor Uniwersytetu w Modenie, był ściągnięty przez marszałkową Lubomirską do Paryża, gdzie się zajmował edukacją jej bratanka.
Tam dosyć mocno przesiąknął konceptami oświeceniowo-rewolucyjnymi, do tego stopnia, że do kilku większych włoskich miast dostał zakaz wjazdu. Za pośrednictwem księżnej miał okazję się zapoznać z tuzami opozycji, a równocześnie zaczął starania o posady na dworze. W końcu mu się udaje, zostaje królewskim lektorem i zyskuje zaufanie Stanisława Augusta. Jak się wspomniało, nad zbliżeniem Potockiego do króla, którego ten genetycznie nie znosi, pracuje obok Piatolego poseł Rzeczpospolitej w Rosji Augustyn de Boli. Co może nie ma szczególnego znaczenia, ale chciałem mieć pretekst do przytoczenia uroczego ustępu z jego epistolografii. Pisze otóż pan poseł tak. Jakem już waszej królewskiej mości wyraził, tak i teraz powtarzam, że marszałek Potocki jest na dobrej drodze. Idzie on wprawdzie manowcami z dawnego nałogu, który powziął od owego czasu, kiedy to aż nadto zręcznie siano niezgody między waszą królewską mością a wielu naszymi, nawet rozum mającymi. Być może, że marszałek Potocki będzie jeszcze do tego nałogu powracał. Podobny w tym do owego krawca, który krając suknię dla swojej żony ukradł jej kawałek materii. Już ci on go żonie oddał, gdy mu uczyniła refleksję, że względem niej ten zwyczaj niepotrzebny. W styczniu Potocki wysyła do Drezna swojego minionka dla wybadania elektora względem polskiej korony. Elektor mu nic konkluzywnego nie odrzeka, natomiast bardzo optymistycznie o projekcie sukcesyjnym się wypowiada półoficjalnie szef saskiego M S W. Stąd entuzjaści sukcesji Potocki, Czartoryski, Małachowski, Kołłątaj, Linowski, Lanckoroński zaczynają się schodzić na potajemne narady. Za pośrednictwem wspomnianego Piatolego przedkładają królowi, że jeżeli pokój między Rosją a Turcją nie ma zastać Rzeczpospolitej bez rządu, to trzeba prawo rządowe razem z sukcesją w jakiś wyjątkowy sposób przeprowadzić na jednym sejmie, bo w dotychczasowym tempie to zajmie ze trzy lata i dwa miesiące. W związku z tym król jegomość proszony jest o skreślenie planu rządu, jak go za najlepsze w danych warunkach osądzi. Król daje się namówić, przedkłada swój projekt określony marzeniem dobrego obywatela. Projekt spotyka się z entuzjazmem spiskujących. Piatoli proponuje Potockiemu następujący plan. Ze względów propagandowych koncept musi koniecznie formalnie wyjść od obywatelstwa, które dopiero zaprosi króla do jego przyjęcia. Ale wcześniej musimy uzyskać zgodę Berlina i Drezna, a do tego potrzebna będzie osobista wycieczka Potockiego w trybie nacito. Tyle, że taką wycieczkę Potocki uważa za niepotrzebną i nigdzie się z Warszawy nie wybiera. W kolejnych tygodniach król Potocki, Kołłątaj, Małachowski, Piatoli wprowadzają swoje poprawki do określonej ustawy. Wtajemniczony w sprawę Deboli urabia nastrój, donosząc deputacji, że brak rządu i wojska ośmiela sąsiadów do zamachów na całej Rzeczpospolitej. W omówione knowania szeroki naród szlachecki oczywiście nie jest wtajemniczony. Naród szlachecki żyje sprawami innymi.
Sejm przechodzi najpierw w styczniu do prawa o sejmikach. Stronnictwo królewsko-patriotyczne przeforsowuje znaną zasadę, że urodzenie czyni człowieka szlachcicem, ale tylko posesyja robi zeń obywatela. To jest o tyle ciekawe, że pomysł nie jest ani nowy, ani rewolucyjny, a jest raczej powrotem do wcześniejszych obyczajów. Bo ta zasada obowiązywała jeszcze niedawno jako prawo lokalne w województwach sieradzkim, krakowskim, kijowskim, połockim, pruskim, podlaskim. Z czasem zwyczaj był coraz częściej obchodzony i w końcu Sejm Repninowski sprzed dwudziestu lat wpisał prawa polityczne nieposesjonatów razem z liberum veto do praw kardynalnych. Intencja przepychanej reformy jest czytelna. Gołota ma dużo głosów, nie ma pieniędzy. Magnaci sami w sobie głosów mają po jednym, ale pieniędzy mają aż nadto. Rezultat wiadomy. Pomijając szczegóły, uchwała przechodzi, staje na cenzusie majątkowym stuzłotowego podatku. Po drodze Sejm zgadza się na uchylenie zasady nakazującej deliberację nad każdym kolejnym artykułem i prawo o sejmikach też przyjmuje się w tym trybie jako gotowy projekt dwudziestego czwartego marca. Natomiast po drodze stanowczo odrzucono pomysł zniesienia wiążącej mocy sejmikowych instrukcji. Równolegle poseł brytyjski Hiles przystępuje ze zdwojoną energią do rozstrzygnięcia sprawy gdańsko-toruńskiej. Publikuje między innymi broszurę Pamiętnik o obecnych interesach Polski, wykładając omówioną już linię gabinetu londyńskiego. Odpowiedź na tęż broszurę publikuje Bułhakow. Oba pisma cieszą się dużą popularnością. Hiles jest merytorycznie bardzo dobrze przygotowany. Wylicza konkretnie ilość i rodzaj produktów potrzebnych Anglii. Na uwagę, że aż tyle to nie ma, odpowiada prosto, że podaż pójdzie za popytem. Anglia jest tym biznesem żywotnie zainteresowana i w obecnym układzie jako jedyna może wymóc na Prusach jego przestrzeganie. Co do Rosji, cytat, nam to wcale nie na rękę, że ten olbrzym moskiewski co dwadzieścia lat przychodzi do środka Niemiec dyktować prawie swe rozkazy Europie. Polska suwerenność olbrzymowi tę drogę zagrodzi. No ale to wszystko ma cenę, a ceną jest Gdańsk. Mniejsza już o Toruń. A jeżeli się co do tego Gdańska nie dogadamy, no to pozostanie nam rozmawiać z Petersburgiem. W marcu do Hilesa dołącza poseł niderlandzki de Riede. I tutaj odpuszczenie Torunia jest o tyle ciekawe, że tworzy pewną lukę prawną. No bo Toruń, okej, kawałek nierozdzielnej Rzeczpospolitej, ciężko byłoby coś z tym lege artis zrobić, ale już Gdańsk, jak się dobrze zastanowić, to integralną częścią kraju wcale nie jest, tylko się znajduje pod Rzeczpospolitej protektoratem, więc przy odrobinie dobrej woli politycznej dałoby się tę nieszczęsną uchwałę już w tym zakresie obejść. Deputacja właściwie daje się przekonać. Pozostawało sprawę wnieść na Sejm, jak się uzbiera większość do jej poparcia.
No ale z tym wciąż ciężko. Pisze Heinz do swojego M S Z-u. Łatwo sobie wyobrazisz, mylordzie, jak ciężkiem jest i delikatnym moje zadanie, gdy trzeba przekonywać o konieczności tego środka, bez którego umowa handlowa nie jest podobna. W tym kraju minister musi mieć do czynienia z trzystoma ludźmi, z których znaczniejsza liczba nie ma żadnego pojęcia o stanie własnego kraju i zagranicznych interesów wcale nie rozumie. Wielu członków obecnego Sejmu przepędziło życie wśród wiejskich zatrudnień i oto postawiono ich na widowni politycznej, gdzie najwyższe panuje zamieszanie. Nic dziwnego, że we wszystkich prawie umysłach przeważa nieufność i podejrzliwość, konieczne następstwo ignorancji. Jednakowoż nie tracę nadziei o szczęśliwym końcu mojej negocjacji, albowiem marszałek Małachowski, którego charakterowi powszechnie tu wierzą, poczyna jawnie przemawiać za odstąpieniem Gdańska Prusom jako za jedynym środkiem utrwalenia obecnego systemu. Król już tak jednoznacznych odpowiedzi nie daje, ale ochoczo doradza Heilsowi co do taktyki prowadzonych rozmów z posłami. Poseł pruski Goltz, zastępca Lucchesiniego, działa dużo mniej energicznie. Pisze do Berlina, że w jego ocenie Gdańsk może zostać przez Polskę odstąpiony pod warunkami gwarancji państw morskich, obietnicy niewprowadzania monopolu, zniesienia prawa składu, obniżenia taryf i cła. Fryderyk Wilhelm nie jest zachwycony. Na te warunki jest w stanie przystać, ale z wyłączeniem prawa składu, bo to by było zgubą dla miasta i zmieniłoby je w prostą faktoryją polsko-angielską i z zastrzeżeniem koniecznego dorzucenia Torunia i paru pomniejszych wymian ziem. Poleca w każdym razie sprawę odwlekać, a na angielskie koncepty patrzy dosyć nieprzychylnie. Tymczasem poseł polski w Wiedniu donosi o pogłosce, jakoby król pruski prosił cesarza o niesprzeciwianie się zajęciu Gdańska i Torunia, oferując w zamian zgodę na ekwiwalent dla Habsburgów w innych ziemiach polskich. Patriotom się udaje przekonać sejmujących o nieprawdziwości tej informacji, zaprzecza jej oficjalnie i sam Fryderyk Wilhelm. Ile w tym było prawdy, w sumie nie wiadomo. Stanisław August się skłania ku tezie o dezinformacji ze strony kanclerza Kaunitza. No i posunięcie o tyle odnosi skutek, że nawet zdementowane rozbudza jednak w szlacheckim narodzie nieufność do Berlina i co za tym idzie, jeszcze większą ostrożność w układach. Heils, pomimo tych wypadków, pomimo nagany ze strony holenderskiego Derrida i pruskiego Goltza, pcha sprawę dalej. trzydziestego pierwszego marca temat staje na Sejmie. Poseł Matuszewicz sprawozdaje, że negocjacja obstante lege cardinali dalej postąpić nie może. A to niedobrze. Bardzo niedobrze. Bo nie oddając Gdańska, Rzeczpospolita nie ma co się spodziewać jakichkolwiek ułatwień na Wiśle, to nawet jeszcze mniejsza. Gorzej, że sojusz z Prusami staje się w takim wypadku wydmuszką. Anglia straci interes w układach i Polska wraca pod jarzmo rosyjskie.
Jeszcze gorzej wspomniało się, że dwór kopenhaski jest mocno zainteresowany uniknięciem wojny rosyjsko-brytyjskiej, no bo ta niesie właściwie pewną wróżbę złego dziania się w państwie duńskim. Pisze wtedy w swoich notach, że, cytat, można by znaleźć sposoby dla odnowienia przyjaźni między Rosją a tymiż mocarstwami, zawierając koncesje, nie mające związku z teatrem wojny, a które by służyły za rękojmią nowego między nimi systemu wszechstronnie uproszczonego. Gdzie takich koncesji szukać? No to już zgadnąć nie trudno. Ignacy Potocki, Adam Czartoryski i Stanisław August podchwycają. Dobrze byłoby temat zamknąć, zanim się zacznie radzenie o wspomnianych koncesjach. Zelanci a kontra. Raz, prawo kardynalne to prawo kardynalne. Dwa, jak to tak oddać jedyny port. Trzy, jak to tak współobywateli sprzedawać jak bydło. Po ośmiogodzinnej dyskusji na wniosek Sapiehy poleca się deputacji przynieść nazajutrz swe zdanie i jaką odpowiedź dać należy Anglii i Holandii. Deputacja radzi równie burzliwie. Matuszewicz proponuje prowadzić dalej układy i nic nie oświadczać. Za nim Małachowski i Ignacy Potocki. Marszałek Sapieha żąda usunięcia Gdańska jako podstawy negocjacji. Za nim między innymi Chreptowicz, no bo ten się obawia żądania analogicznych ustępstw ze strony Wiednia i Petersburga. Przeważa opcja pierwsza. Nazajutrz, pierwszego kwietnia, sprawa wraca do Sejmu. Jeden z nowych posłów, nazwiskiem Zajączek, tak, ten Zajączek, wnosi o pozostawienie w sali publiczności. Po serii głosów z obu stron, spokojnie a z rozmysłem, przemawia sam. Opozycja przeciw zdaniu większości deputacji pochodzi jedynie z kabały moskiewskiej, ponieważ znać już oczywiście, iż propozycje moskiewskie posłane przez Danię do Berlina w to głównie biją, aby Polska za wszystko przypłaciła. Z grubej rury pan poseł poleciał. No i zaraz się robi awantura. Suchorzewski wyciąga szablę, Zajączek wyzywa posła Ożarowskiego na pojedynek. Zabiera głos król. Wszyscy się zgadzamy, że Gdańska oddać nie trzeba, tylko różność zachodzi co do sposobu mniej więcej ostrego, w którym ma to być oznajmione ministrom Anglii i Holandii bez zerwania negocjacji. Król jegomość, jak to ma w zwyczaju, zdaje się na szlacheckie vox populi, unika pójścia na zwarcie. Staje na tym. Deputacja odpowie ministrom zamorskim, że względem Gdańska nie dał jej Sejm żadnego rozkazu, ale tylko zlecił kontynuować negocjacje. Heinz do takiej kontynuacji bez Gdańska upoważnienia nie ma. Pozostaje mu pisać do Londynu o nowe instrukcje. Na kolejnych sesjach Zelanci jeszcze przeforsowują wezwanie nieobecnych posłów najpóźniej w ciągu sześciu tygodni w celu, aby Izba nie decydowała tak ważnej sprawy bez dojrzałego namysłu i w małym komplecie. Do tego przeforsowują oficjalne upewnienie Gdańska o opiece Rzeczypospolitej. Sejm, uporawszy się z tematem, przechodzi teraz do Nieco zapomnianej sprawy miejskiej. Pamiętamy, półtora roku wcześniej, po demonstracji mieszczaństwa, Sejm zawiązał deputację do rozpatrzenia postulatów i sprawa ucichła. W międzyczasie przychodzi w zaświaty główny orędownik sprawy miejskiej, pan Jan Dekert. Pod okiem Stanisława Augusta, wspomniany już poseł Chreptowicz, układa projekt ustawy o miastach. Tutaj, co ciekawe, zamiast wchodzić na grząski grunt praw człowieka i obywatela, rusza raczej w kierunku zapomnianych statutów późnego średniowiecza i pewnych praw wciąż obowiązujących na Litwie. W dużym skrócie. Zniesienie jurysdykcji starościańskiej, rozciągnięcie neminem captivabimus, prawo do kupowania dóbr i awansów w wojsku, udział w komisji policyjnej, w komisji skarbowej, w asesoriach, w końcu reprezentacja w Sejmie. Większość posłów jest raczej przychylna. Wśród stronników przodują Niemcewicz, Sapieha, Stanisław Potocki. Perorują, że trzeba zadowolić miasta choćby dlatego, żeby kto inny do nich nie trafił, bo już wątpić nie można, że szlachta sama nie obroni Rzeczypospolitej. Gdyby mieszczanie nie byli uciśnięci, staliby zawsze przy nas i ani by dozwolili wywozić z Warszawy biskupów i senatorów, czemu szlachta przeszkodzić nie mogła. Projekt odsyła się do deputacji konstytucyjnej, która jednak wymazuje z niego między innymi prawo reprezentacji. Zwrócony na Sejm projekt jest oczywiście przedmiotem debaty. Ze strony zelantów podnosi się znany nam poseł Suchorzewski, wjeżdża na króla jegomościa, wjeżdża na pana Chreptowicza, protestuje kategorycznie przeciw votum decisivum dla mieszczaństwa, oczywiście przy aplauzie swoich stronników, po czym oddaje własny projekt zasad do prawa miasta, który właściwie powtarza wszystko, co było w tym wcześniejszym, tyle że z ograniczeniem prawa głosowania na Sejmie do spraw miejskich handlowych, no ale za to z szerokim otwarciem ścieżki nobilitacji. Stanisław August oznajmia, że sobie i ojczyźnie winszuje zawsze, gdy w świetle sejmujących znajduje lepszość nad jego własne zdanie. Sejm zasady przyjmuje, poleca oprzeć na nich nową ustawę. I co Suchorzewskiego naszło, to właściwie trudno powiedzieć. Może w związku z eventami paryskimi nie chciał dopuścić do zwerbowania mieszczan pod przeciwne sztandary. Ale to taka zgadywanka bez pokrycia w źródłach. Pisze król. Ja mam to za widoczne dzieło boskie, że właśnie przez usta tego cudaka przemówiła dobra rada. Projekt atakuje jeszcze Hulewicz ze stajni z kolei Szczęsnego Potockiego, wzburzając się na zagrożenie wiary katolickiej poszerzeniem praw heretyków. Wzbija go Stanisław August, osiemnastego kwietnia ustawa przechodzi, posłowie całują króla w łapkę, za tym, że gdy Benedykt Hulewicz w swojej kolei przystępował do mnie, powiedziałem mu: Stary hultaju, jeszcze ustawicznie biegasz za dziewkami, mięso jesz w Wielki Piątek, drwisz ze wszystkiego i tylko dla uciechy chciałeś biskupów zaambarasować. Gdybyś się był dłużej opierał, byłbym ci to publicznie powiedział. Ustawa się powszechnie cieszy uznaniem historyków i nie będziemy się nad nią rozdrabniać. Natomiast warto przywołać relację posła austriackiego. Ustawa światła, przepchnięta staraniem króla i Potockich, atoli i przeciwna partia, dużo słabsza, dała się do tych nowości z łatwością pociągnąć w nadziei, że te względy różnorodne, okazane tutejszym mieszczanom, ściągną do Polski ludność sąsiednich krajów, a zwłaszcza z Prus. To też, wspomina pan poseł, ambasada pruska aktywnie, acz po cichu starała się jej przeszkodzić. Cesarz Leopold natomiast pod wrażeniem relacji poleca swoim urzędnikom rozważyć, co by zrobić należało dla mieszczan i chłopów w Galicji wobec reform dokonanych w Polsce. Znaczy, żeby nie wzięli i nie uciekli. A propos ambasadorów, warto wspomnieć o panu Bułhakowie, przysłanym w zastępstwie Stackelberga. Ten zasadniczo nie robi w sumie nic. Owszem, wystawia wyborne wieczerze, na których przegrywa w karty spore sumy z kim trzeba, zwłaszcza z posłem Suchorzewskim, i przekonuje, kto go zechce słuchać, o przyjaznym nastawieniu imperatorowej. Nie rozumiej pan, pisze Stanisław August do Debolego, żebym ja te pozłacane słówka brał za istotne złoto, ale jednak uważać trzeba, że tym tonem gadać mu kazano. No bo i faktycznie kazano. Tymczasem w początkach marca wraca do Berlina ze swojej wiedeńskiej misji pan Bischofwerder, przekonany o względnie przychylnej postawie cesarza. Już dzień po jego powrocie Fryderyk Wilhelm posyła depeszę do Londynu, oświadczając, że nadszedł moment na podjęcie ostatecznej decyzji. Sugeruje narzucenie Rosji status quo przez dokonanie demonstracji siły na lądzie i morzu. Żąda kategorycznej deklaracji co do zamierzeń rządu brytyjskiego. Pitt staje przed poważnym wyborem. Zimowa ofensywa dyplomatyczna przyniosła rezultat raczej zadowalający. Nawet jeżeli się nie udało zbudować silnej koalicji, to uzyskał co najmniej życzliwą neutralność większości zainteresowanych, a Katarzyna druga pozostawała w izolacji. Raporty z Petersburga donoszą o poważnym wyczerpaniu rosyjskich zasobów i o nieskutecznych zabiegach o kolejne kredyty. Po naradach dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego marca rząd jego królewskiej mości podejmuje ostateczną decyzję. dwudziestego siódmego marca do Berlina wyrusza kurier z ultimatum, które alianci wspólnie przedstawią w Petersburgu, wyznaczając imperatorowej dziesięciodniowy termin na zaakceptowanie ścisłego status quo i wskazując na przykre konsekwencje ewentualnej, a niespodziewanej odmowy. Za deklaracją pójdzie wysłanie na Bałtyk trzydziestu pięciu brytyjskich okrętów liniowych z możliwym wsparciem holenderskim. Kolejne dziesięć do dwunastu przygotuje się do wypłynięcia na Morze Czarne. Armia pruska wyruszy w kierunku Inflant. Król szwedzki dostanie do trzystu tysięcy funtów za prawo korzystania z jego portów.
Do deklaracji dołączono projekty dwóch konwencji. Pierwsza określa wyraźne cele przedsięwzięcia, wyłączając materialne korzyści sprzymierzonych. Druga określa zasady porozumienia handlowego między Wielką Brytanią i Prusami, w której Berlin udzieli znacznych ustępstw wobec interesów brytyjskich i polskich w zamian za uzyskanie Gdańska. siódmego kwietnia kurier dociera do Berlina. Fryderyk Wilhelm zwołuje naradę w Poczdamie. Przeciwko planom wojennym oczywiście ostro protestuje Herzberg. Król nie chce tego słuchać, wyrzuca ministrowi godne pożałowania posunięcie polityczne. Fryderyk Wilhelm wyraża zgodę na wszystkie propozycje Londynu. osiemdziesiąt osiem tysięcy pruskich żołnierzy przygotowuje się do wymarszu na Rygę. Ekwipaże królewskie natychmiast ruszają do Królewca. Równolegle Imperium Osmańskie szykuje sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy do wyruszenia z wiosenną kontrofensywą. Decyzja podjęta. Ruszamy na Petersburg.